Była 23:40, gdy Karol Wróbel zobaczył ją po raz pierwszy, przemoczoną, drżącą, w opuszczonym przejściu podziemnym warszawskiego metra. Dał jej płaszcz. Zapłacił za taksówkę. Nie zapytał o nazwisko. 2 miesiące później usiadł w sali sądowej jako oskarżony o zaniedbania, które mogły go zniszczyć zawodowo i finansowo. Podniosła głowę zza stosu akt. To była ona. Sędzia Agnieszka Nowak. Kobieta z deszczu. I w jej oczach pojawił się wyraz, którego nikt w sali nie potrafił odczytać. Warszawa pachniała mokrym asfaltem i spalinami. Był koniec października 28, środa, godzina 23:40, gdy Karol Wróbel wyszedł z nocnej zmiany na budowie przy ulicy Grzybowskiej. Niebo nad miastem było ciężkie, granatowe, pełne wody gotowej runąć w każdej chwili. Wiatr dmuchał od Wisły, przenikliwy, mokry, niosący ze sobą zapach jesieni, zgniłych liści i chłodu, który zapowiadał zimę. Latarnie uliczne rzucały żółte, nierówne plamy światła na mokre chodniki. Cienie budynków kładły się długo na pustych ulicach, jakby miasto zasypiało pod ciężarem zmęczenia. Metro było już zamknięte od 20 minut. Autobusy jeździły co pół godziny, a ostatni nocny odjeżdżał za 10 minut z przystanku przy dworcu centralnym. Zbyt daleko, by zdążyć. Karol szedł pieszo, bo oszczędzał na każdym złotym. Nie po raz pierwszy, nie po raz ostatni. To była rutyna, która stała się częścią jego życia, tak samo jak świt, który witał go, gdy wracał do kawalerki na Pradze. Miał 34 lata i pracował na budowach od 15. Jego ręce były szorstkie, popękane, pokryte bliznami po drobnych wypadkach, których nie dało się uniknąć w tym zawodzie. Był inżynierem, skończył Politechnikę Warszawską z czerwonym dyplomem, ale ten papier nie zmieniał faktu, że zarabiał tyle, ile wystarczało na wynajem 28-metrowej kawalerki na czwartym piętrze bloku bez windy i jedzenie raz dziennie, czasem dwa, jeśli dostawał premię. Nie narzekał, nie mówił o tym głośno, nie szukał litości. Po prostu żył, krok za krokiem, dzień za dniem, z głową trzymaną prosto, bo tak nauczył go ojciec, zanim umarł na raka płuc 5 lat temu. Szedł alejami jerozolimskimi, mijając zamknięte sklepy, gasnące neony barów, przystanki autobusowe puste jak klatki po ptakach. Mijali go pojedynczy ludzie, zmęczeni, milczący, zamknięci w swoich światach.
Nikt nie patrzył nikomu w oczy. To był ten rodzaj nocy, kiedy każdy chciał jak najszybciej znaleźć się w domu, zamknąć drzwi i zapomnieć o świecie na zewnątrz. Karol nie miał domu, do którego chciałby wracać. Miał tylko mieszkanie. Było między nimi różnicy, którą czuł, ale nie potrafił nazwać. Kiedy przechodził przez stare przejście podziemne przy rondzie ONZ, jedno z tych betonowych tuneli, które zbudowano w latach 70. i które teraz śmierdziały wilgocią, stęchlizną i czasem czymś gorszym, usłyszał płacz. Ciche, stłumione, jakby ktoś próbował ukryć ból tak bardzo, że dławił się własnymi łzami. Jak oddech kogoś, kto próbuje się nie wydać, bo wstyd jest silniejszy niż rozpacz. Karol zatrzymał się. Jego buty, ciężkie, robocze, z podeszwami, które odbijały głuchy dźwięk na betonie, przestały stukać. Cisza w przejściu była gęsta, lepka. Światło w neonówkach na suficie migotało nieregularnie, rzucając krótkie błyski, które oświetlały fragmenty ścian pokrytych graffiti, ogłoszeniami, wulgaryzmami napisanymi sprayem. Był tam zapach wilgoci, moczu, ziemi, która sączyła się przez pęknięcia w betonie. I ten płacz. Karol ruszył wolno w stronę dźwięku. Na betonowej ławce, przy ścianie pokrytej czarno-czerwonym graffiti przedstawiającym coś, co kiedyś miało być twarzą, siedziała kobieta. Miała może 40 lat, może mniej. Było trudno ocenić w tym świetle. Twarz miała bladą, wręcz szarą, jakby krew odpłynęła gdzieś głęboko. Mokre włosy, ciemne, kasztanowe, były przyklejone do policzków i czoła. Ubrana była w elegancką, ciemną marynarkę, pewnie wełnianą, drogą, taką jaką noszą ludzie, którzy pracują w biurach, w sądach, w miejscach, gdzie prezentacja ma znaczenie. Ale teraz ta marynarka była przemoczona na wylot, ciężka od wody, która jeszcze kapała na beton wokół jej stóp. Torebka leżała obok niej, otwarta, wywrócona do góry dnem, pusta. Nie było w niej telefonu, nie było portfela, nie było kluczy. Tylko szczoteczka do włosów i chusteczki, które też były mokre. Kobieta drżała. Nie z zimna, choć było zimno. Drżała całym ciałem, jak ktoś po wstrząsie, po urazie, który dotyka nie ciała, ale czegoś głębszego. Karol zatrzymał się 2 metry od niej. Nie wiedział, co powiedzieć. Nigdy nie umiał mówić, gdy było za cicho, gdy słowa ważyły więcej niż gesty. Jego ojciec był taki sam. Mówił mało, robił dużo.
Karol odziedziczył to po nim jak kolor oczu i szerokość ramion, ale wiedział, co zrobić. Zdjął kurtkę, starą, wojskową, khaki, kupioną na pchlim targu na Bródnie za 20 złotych 3 lata temu. Była ciepła od jego ciała, lekko wilgotna od potu po 12-godzinnej zmianie, ale czysta. Złożył ją szybko i położył na ramionach kobiety. Nie patrzył jej w oczy. Nie zapytał, co się stało. Nie mówił głośno o współczuciu, bo współczucie w jego rozumieniu było czymś, co się robi, nie mówi. Po prostu wyciągnął telefon, stary Samsung z rozbitym ekranem, który trzymał razem taśmą klejącą, i zadzwonił po taksówkę. Podał adres przejścia. Rondo ONZ, przejście podziemne, wyjście przy stacji metra. Zapłacił z góry przez aplikację ostatnie 40 złotych, które miał do wypłaty za 3 dni. Zostało mu 18 złotych w portfelu i pół bochenka chleba w domu. Taksi zaraz przyjedzie, powiedział cicho, prawie szeptem. Niech pani zaczeka na górze, przy wyjściu. Kierowca się zgłosi. Głos miał niski, ochrypły od zmęczenia, ale ciepły. Jak płótno zużyte, ale wciąż miękkie. Kobieta podniosła głowę. Oczy miała ciemne, szkliste od łez, które przestały już płynąć, ale zostawiły ślady na policzkach. Patrzyła na niego jak na kogoś, kto pojawił się z innego świata, z miejsca, gdzie ludzie jeszcze nie zapomnieli, co to znaczy widzieć drugiego człowieka. Otworzyła usta, jakby chciała coś powiedzieć, jakby szukała słów, których nie miała. Ale Karol już odwrócił się i szedł w stronę wyjścia. Wyszedł z przejścia, wdychając zimne, wilgotne powietrze, które uderzyło go w twarz jak cios. Deszcz zaczął padać. Najpierw lekki, potem mocniejszy, zimny, ostry. Podniósł kołnierz koszuli i ruszył dalej, w noc, która go połknęła bez śladu, jak połyka wszystkich, którzy idą sami przez to miasto. Nie wiedział jej nazwiska, nie zobaczył dokładnie twarzy, zapamiętał tylko oczy, błysk bólu w nich i dłonie, które drżały, gdy trzymała jego kurtkę. To był gest, który zrobił, bo nie umiał inaczej, bo tak go wychowano. Bo jego ojciec kiedyś powiedział, stojąc nad grobem matki Karola, która umarła, gdy miał 10 lat. Synu, człowiek człowiekowi winien jest choć kawałek ciepła, bo świat jest zimny i tylko my możemy go ogrzać. Karol szedł przez deszcz, przez puste ulice Warszawy, przez miasto, które spało lub udawało, że śpi. Przemókł do suchej nitki w 10 minut. Buty chłupotały wodą. Koszula przywarła do ciała, ale nie czuł zimna. Czuł tylko zmęczenie, głębokie, w kościach i dziwny spokój, jakiego nie czuł od dawna.
Dotarł do domu o 1:00 w nocy. Wszedł po schodach na czwarte piętro, bo winda od miesiąca nie działała. Otworzył drzwi, zdjął mokre ubranie, wziął gorący prysznic, zjadł kromkę chleba z margaryną i położył się spać na wąskim tapczanie pod oknem, przez które wpadało światło z latarni ulicznej. Zasnął w 10 sekund, nie wiedząc, że kobieta, której pomógł, stoi w tym momencie w drzwiach swojego mieszkania na Mokotowie, w ciepłej kuchni, ze szklanką herbaty w dłoniach, patrzy przez okno i płacze. Płacze cicho, z ulgą, z wdzięczności, z czegoś, czego nie potrafi nazwać. Nie wiedział, że zapamięta numer telefonu z aplikacji taksówkowej, że zapisze go w pamięci, że będzie pytać firmy taksówkarskie o właściciela konta, że będzie szukać. Nie wiedział, że tamtej nocy uratował nie tylko ją, uratował też coś w sobie, czego nawet nie zauważył, że traci, wiarę, że świat zasługuje na dobro, które mu się daje. 2 miesiące później wszystko się zmieniło. Grudzień spadł na Warszawę jak ciężka kołdra. Śnieg zamieniał się w szarą papkę na ulicach. Karol przestał spać. Od 3 tygodni wiedział, że dostanie wezwanie do sądu. Wiedział, że zostanie oskarżony. Wszystko zaczęło się od wypadku na budowie. Karol był kierownikiem zmianowym. Jego obowiązkiem było kontrolować rusztowania, sprawdzać systemy zabezpieczeń. Sprawdził dwukrotnie, potwierdził protokoły. Ale coś poszło nie tak. Robotnik spadł z 3. piętra. Złamanie kręgosłupa. Prokuratura wszczęła śledztwo. Karol był pierwszy na liście. Nie miał adwokata. Nie było go na to stać. Przyszedł na rozprawę sam, w jedynym garniturze, który kupił na pogrzeb ojca 5 lat temu. Sąd okręgowy w Warszawie był zimny, pachnął papierem i strachem. Sala numer 7, godzina 10. Karol usiadł na drewnianej ławce po lewej stronie. Po prawej siedział prokurator, kobieta w okularach, z twarzą bez emocji. Między nimi cisza. Drzwi na wprost otworzyły się. Weszła sędzia. Kobieta w todze z aktami pod pachą. Usiadła za wysokim stołem. Podniosła głowę. Karol poczuł, jak serce uderza mu w żebra. To była ona. Kobieta z przejścia, kobieta z deszczu, sędzia Agnieszka Nowak. Przez chwilę ich oczy się spotkały. W jej spojrzeniu pojawiło się coś, czego Karol nie potrafił nazwać. Zaskoczenie, rozpoznanie, coś więcej. Ale twarz pozostała kamienna. Otworzyła akta, przeczytała na głos zarzuty, zaniedbanie obowiązków służbowych, narażenie życia pracownika. Możliwe konsekwencje do 5 lat pozbawienia wolności. Karol nie słuchał słów, słuchał jej głosu.
Był niski, spokojny. Głos kogoś, kto przeżył więcej niż powinien. Prokurator mówił o protokołach, które Karol podpisał, o drobnych niezgodnościach, o odpowiedzialności prawnej. Karol milczał. Nie miał nic do powiedzenia. Wiedział, że kontrolował wszystko. Ale systemy zawodzą. Ludzie popełniają błędy i czasem niewinni płacą za zbieg okoliczności. Sędzia Nowak słuchała. Robiła notatki. Nie patrzyła na Karola, ale on czuł jej obecność jak ciężar, który przygniata pierś. Rozprawa trwała 40 minut. Na końcu sędzia ogłosiła przerwę. Tydzień czasu na analizę materiału dowodowego. Kolejne posiedzenie za 10 dni. Karol wyszedł z sali. Nogi miał jak z waty. W korytarzu usiadł na plastikowym krześle i wbił wzrok w podłogę. Nie wiedział, że sędzia stoi po drugiej stronie drzwi i patrzy przez szybę. Przez długą chwilę, aż asystent zawołał ją do kolejnej sprawy. Agnieszka Nowak miała 42 lata i 20 lat pracy w sądownictwie. Widziała wszystko. Przemoc, zbrodnie, rozpacz, kłamstwa. Nauczyła się nie czuć. To była jedyna metoda, by przetrwać. Ale tamtej nocy w październiku, gdy siedziała w przejściu podziemnym, przemoczona, okradziona, pobita moralnie, coś w niej pękło. Nie przyprowadzono jej tam przypadkiem. To była zemsta. Zemsta człowieka, którego skazała 5 lat wcześniej. Wyszedł z więzienia, znalazł ją po wyjściu z sądu, zaciągnął do przejścia. Nie zgwałcił, tylko ukradł torebkę, telefon, godność i zostawił. Siedziała tam godzinę, zanim pojawiła się pierwsza osoba. Karol Wróbel. Dał jej kurtkę, zamówił taksówkę. Nie zadał ani jednego pytania. Nie spojrzał na nią jak na ofiarę. Spojrzał jak na człowieka, który potrzebuje ciepła. I odszedł. Przez 2 miesiące nosiła tę kurtkę w szafie. Nie mogła jej wyrzucić. W kieszeni była metka z nazwą sklepu na Targówku i paragon sprzed 3 lat. Wiedziała, że to był gest kogoś, kto żyje na granicy, kogoś, kto mimo to dał. A teraz on stał przed nią jako oskarżony. W dniu kolejnej rozprawy Agnieszka przyszła do sądu wcześniej. Zamknęła się w gabinecie. Przeczytała akta jeszcze raz. Karol Wróbel, 34 lata, inżynier, bezżenny, bez wyroków, bez zadłużeń, protokoły kontrolne podpisane prawidłowo. Wypadek spowodowany awarią elementu, który został wymieniony miesiąc wcześniej przez zewnętrzną firmę. To nie była jego wina, ale system chciał winnego, a Karol był najbliżej. Agnieszka wiedziała,
Podoba Ci się ta historia? Kliknij łapkę w górę i nie zapomnij zasubskrybować. A teraz ruszajmy dalej.
Że ma wybór. Może umorzyć sprawę z powodu braku dowodów winy. Może złagodzić wyrok. Może walczyć z prokuraturą, ale każda decyzja będzie analizowana. Każdy gest będzie podważany. I ona wiedziała, że to, co poczuła w przejściu, nie może wpłynąć na wyrok. Nie może, bo wtedy przestaje być sędzią. Staje się człowiekiem, a człowiek popełnia błędy. Posiedzenie zaczęło się o 10:00. Karol wszedł do sali spokojnie. Usiadł. Spojrzał na nią. Tym razem w jego oczach nie było strachu. Była akceptacja. Jakby już pogodził się z tym, co nadejdzie. Agnieszka zaczęła odczytywać analizę dowodów. Mówiła powoli, precyzyjnie. Każde słowo miało wagę. Prokurator zmarszczył brwi. Obrońca, bo Karol w końcu znalazł prawnika z urzędu, podniósł głowę. Sędzia Nowak przeczytała opinię biegłego. Element konstrukcyjny, który zawiódł, był wadliwy od momentu zakupu. Karol nie mógł tego przewidzieć. Wykonywał obowiązki zgodnie z procedurą. Wina leżała po stronie firmy zewnętrznej. W związku z powyższym, powiedziała Agnieszka, patrząc prosto przed siebie, wnoszę o umorzenie postępowania wobec oskarżonego z powodu braku znamion czynu zabronionego. Cisza w sali była głęboka jak studnia. Prokurator zaprotestował. Agnieszka odpowiedziała spokojnie, przytaczając przepisy, opinie techniczne, precedensy. Jej głos był twardy, ale w środku czuła, jak pęka coś, co trzymała zamknięte przez lata. Wyrok ogłoszono po 20 minutach. Uniewinnienie. Karol siedział bez ruchu, nie płakał, tylko oddychał, głęboko, jakby po raz pierwszy od miesięcy. Karol wyszedł z sądu o 12:00. Śnieg padał cicho, białe płatki osiadały na ramionach. Zatrzymał się na schodach, nie wiedział, co dalej. Przez tyle tygodni żył w cieniu wyroku, że nie pomyślał, co będzie, jeśli wygra. Zatrudnienie stracił. Firma budowlana rozwiązała z nim umowę na wieść o procesie. Mieszkanie musiał opuścić za tydzień, bo przestał płacić czynsz. Miał 200 złotych w kieszeni i telefon z rozbitą szybką, ale był wolny. Usiadł na murku przy wyjściu. Zapalił papierosa. Pierwszego od roku. Dym wsączył się w płuca jak wspomnienie rzeczy, które kiedyś miały smak. Panie Wróbel. Odwrócił się. Sędzia Nowak stała 3 metry od niego. Bez togi, w szarym płaszczu z teczką pod pachą. Wyglądała jak każda kobieta wracająca z pracy. Tyle, że jej oczy mówiły coś innego.
Pani sędzia, powiedział Karol, gasząc papierosa o beton. Chciałam powiedzieć, że... Urwała. Milczała przez moment. Chciałam podziękować. Karol patrzył na nią zdziwiony. Za tamtą noc, za kurtkę, za to, że pan nie zapytał. Nie odpowiedział. Nie wiedział, co powiedzieć, bo to nie było coś, za co się dziękuje. To było coś, co się robi. Gdyby nie pan, dodała Agnieszka ciszej. Nie wiem, co by się stało. Nie wiem, czy wróciłabym do domu. Każdy by to zrobił, powiedział Karol w końcu. Nie, nie każdy. Stała przed nim, trzymając teczkę jak tarczę. W oczach miała coś, czego nie pokazywała w sądzie. Kruchość, wdzięczność. Nie mogłam dać panu korzystniejszego wyroku tylko dlatego, że kiedyś mi pan pomógł, powiedziała. To by było niegodne, ale mogłam walczyć o prawdę i to zrobiłam, bo pan na to zasługiwał. Karol skinął głową. Czuł dziwne ciepło w piersi. Nie euforia, tylko spokój. Rozumiem. Wie pan, gdzie teraz pójdzie? Zapytała. Nie wiem. Nie mam pracy, mieszkanie tracę, ale dam radę. Agnieszka patrzyła na niego długą chwilę. W głowie ważyła coś. Słowa, których nie powinna wypowiedzieć. Gest, który przekroczy granicę. Mam kolegę. Prowadzi firmę remontową. Szukają ludzi. Mogę dać kontakt. Nie musi pani. Wiem, ale chcę. Wyjęła wizytówkę z portfela, napisała coś na odwrocie. Podała mu. Karol wziął. Dotyk jej palców był ciepły. Dziękuję, powiedział po raz pierwszy od bardzo dawna i naprawdę to czuł. Agnieszka skinęła głową. Odwróciła się. Zrobiła 3 kroki i zatrzymała. Panie Karolu, niech pan już nigdy nie przestaje być takim człowiekiem, jakim pan był tamtej nocy, bo świat potrzebuje takich jak pan, nawet jeśli o tym nie wie. Odeszła. Zniknęła w śnieżycy. Karol patrzył na wizytówkę. Na odwrocie było imię, nazwisko, numer telefonu i dopisek. Powiedz, że to ode mnie. Dostaniesz pracę. Włożył ją do kieszeni. Wstał. Ruszył w śnieg. Styczeń był miesiącem nowych początków. Karol zadzwonił na numer z wizytówki. Mężczyzna po drugiej stronie, pan Tomasz Krawczyk, był bezpośredni. Zapytał o doświadczenie, przejrzał referencje, które Karol zebrał przez lata. Nie zapytał o proces, nie zapytał o wyrok. Agnieszka mi powiedziała, że jest pan człowiekiem godnym zaufania. To mi wystarczy. Kiedy może pan zacząć?
Karol zaczął od remontu starej kamienicy na Żoliborzu. Płace były uczciwe. Firma mała, ale solidna. Pan Tomasz nie patrzył na niego jak na kogoś, kto był oskarżonym. Patrzył jak na fachowca. W lutym Karol wynajął pokój na Ochocie. Mały, 17 metrów, ale z oknem wychodzącym na park. Wystarczył. Nie kontaktował się z sędzią Nowak, nie chciał jej zawracać głowy. To, co się stało, było już zamknięte. Ale nie mógł przestać myśleć o jej ostatnich słowach. Niech pan nigdy nie przestaje być takim człowiekiem. To było coś więcej niż rada. To było przypomnienie, że gesty mają wagę, że człowieczeństwo nie umiera, jeśli się o nie dba. W marcu, wracając z pracy, zobaczył starszą kobietę, która przewróciła się na lodzie przy przystanku autobusowym. Inni przechodzili obok. Karol podszedł. Podał jej rękę. Pomógł wstać. Odprowadził na przystanek. Poczekał, aż przyjdzie autobus. Kobieta dziękowała ze łzami w oczach. Karol tylko kiwnął głową. W kwietniu jeden z młodych pracowników na budowie popełnił błąd. Źle obliczył wymiary ściany nośnej. Pan Tomasz chciał go zwolnić. Karol wstawił się za nim. Powiedział, że każdy zasługuje na drugą szansę, że błędy uczą więcej niż sukcesy. Pan Tomasz posłuchał. Chłopak został. Życie Karola nie stało się łatwiejsze. Nie wzbogacił się, nie zdobył sławy. Ale zaczął spać spokojniej, bo wiedział, że robi to, co powinien. I czasem, wracając wieczorem przez miasto, mijał przejście podziemne przy rondzie ONZ. Zatrzymywał się, patrzył w dół. Pamiętał twarz kobiety z deszczu i wiedział, że tamtej nocy uratował nie tylko ją, uratował też siebie. Lipiec przyniósł upał, który topił asfalt. Warszawa była pełna turystów, kawiarni, życia, które tętniło na ulicach. Karol pracował na renowacji starego budynku w centrum, przy ulicy Krakowskie Przedmieście. Był kierownikiem zespołu. Pan Tomasz awansował go po pół roku. Tego dnia, około 18:00, Karol skończył zmianę. Zmywał ręce w kontenerze sanitarnym, gdy usłyszał głos przy bramie budowy. Przepraszam, szukam pana Karola Wróbla. Odwrócił się. Przed bramą stała Agnieszka Nowak, nie w garniturze, w lekkiej letniej sukience z torbą przez ramię. Wyglądała inaczej, młodziej, swobodniej. Karol wyszedł na zewnątrz. Słońce było niskie, złote. Pani sędzia, Agnieszka, poprawiła z uśmiechem. Jesteśmy po godzinach. Uśmiechnął się nieśmiało. Skąd pani wiedziała, gdzie pracuję? Tomasz jest moim bratem. Roześmiała się cicho. Nie wspomniałam wtedy. Nie chciałam, żeby to wyglądało jak protekcja. Chciałam, żeby pan dostał pracę, bo na to zasługiwał. Nie ze względu na mnie.
Karol skinął głową. Teraz wszystko miało sens. Ciepło w głosie pana Tomasza. Zaufanie, które dostał bez pytań. Chciałam sprawdzić, jak panu idzie, powiedziała Agnieszka. Tomasz mówił, że jest pan wyjątkowym człowiekiem, że ratuje pan ludzi. Zawsze. Robię, co mogę. To więcej niż robi większość. Stali w ciszy przez chwilę. Miasto huczało wokół nich, ale tam, w tym małym kawałku przestrzeni między budową a ulicą, był spokój. Chciałam pani podziękować, powiedział Karol. Za wyrok, za wizytówkę, za to, że pani walczyła. To ja panu dziękuję. Jej głos był cichy. Tamtej nocy straciłam wiarę w ludzi, a pan mi ją oddał. Jednym gestem, bez słów. Każdy by to zrobił. Nie, nie każdy, pokręciła głową. I dlatego świat potrzebuje takich jak pan, bo pan nie myśli o sobie, pan po prostu daje. Karol poczuł ciepło na twarzy, nie z zażenowania, ze zrozumienia, bo Agnieszka też była jedną z tych osób. Sędzią, która walczyła o sprawiedliwość, nawet gdy była trudna. Kobietą, która przeżyła piekło i wróciła silniejsza. Może kiedyś na kawę? Zapytała. Bez formalności. Po prostu, jako ludzie. Karol uśmiechnął się. Z przyjemnością. Wymienili numery telefonów. Pożegnali się. Agnieszka odeszła w stronę metra, rozpływając się w tłumie. Karol patrzył za nią, aż zniknęła. I wtedy zrozumiał, że tamtej deszczowej nocy nie uratował obcej kobiety. Uratował ludzkość. Małą, cichą, ale prawdziwą. Bo czasem wystarczy jeden gest, by zmienić czyjeś życie. I swoje razem z nim. Tydzień później Karol i Agnieszka spotkali się w małej kawiarni na Powiślu. Rozmawiali o życiu, o mieście, o tym, co zostało i co może być. Nie byli sędzią i oskarżonym. Byli dwojgiem ludzi, którzy odnaleźli w sobie coś, co świat często zabiera – nadzieję. Miesiąc po tym Karol dostał awans. Został głównym inżynierem firmy. Pan Tomasz powiedział mu, że to za ciężką pracę, uczciwość i serce, które daje innym. A Agnieszka nadal była sędzią, nadal walczyła o sprawiedliwość. Ale nosiła w sobie coś, czego nie miała przez lata. Wiarę, że ludzie potrafią być dobrzy, że w najciemniejszych miejscach pojawiają się światła. I czasem, przechodząc obok przejścia podziemnego przy rondzie ONZ, zatrzymywała się. Pamiętała deszcz, chłód, ciężar rozpaczy i ciepło starej kurtki, którą dostała od obcego człowieka. Świat nie zawsze pamięta gesty, ale niektóre zapisują się w duszy na zawsze i zmieniają wszystko.
Historia Karola i Agnieszki to historia o cichych bohaterach, o ludziach, którzy nie czekają na aplauzy, by zrobić coś dobrego, którzy dają, bo takie mają serce. W świecie pełnym obojętności, spieszących się tłumów, zimnych praw i twardych wyroków jest miejsce na gest. Mały, cichy, ale wieczny. Dzisiaj przechodząc obok kogoś, kto potrzebuje pomocy, pomyśl o Karolu, o tym, że nie zapytał, nie osądził, po prostu dał, bo czasem to wszystko, czego świat potrzebuje. A może ty też masz w sobie tego ducha? Może dziś zrobisz coś, co za miesiąc zmieni czyjeś życie. Napisz w komentarzu, kiedy ostatni raz pomogłeś obcej osobie. Chcę przeczytać twoje historie, bo one mają moc. Zostaw serce, jeśli ta historia cię poruszyła. Subskrybuj, żeby usłyszeć więcej opowieści o ludziach, którzy zmieniają świat cichymi gestami. I pamiętaj, człowieczeństwo nie umiera, dopóki są tacy jak ty. Koniec. Całkowita liczba znaków. 24 089. Narratys, tkacz emocji. Stworzone z sercem, napisane dla duszy.